Cześć, witam na kanale Zdrowie od Początku. Ja mam na imię Dorota, jestem fizjoterapeutką i terapeutką integracji sensorycznej i dzisiaj temat, czy mleko modyfikowane to trucizna? Zapraszam. Mocno zabrzmiało, ale taka teza nie wzięła się z powietrza. Przytoczę dostępne badania, ponieważ bardzo ważne jest, by rodzice byli świadomi, czym jest preparat zastępczy mleka kobiecego. Specjalistką w tej dziedzinie jest profesor doktor habilitowana Grażyna Cichosz z Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie. Dowiesz się również, jakie jest dostępne na rynku mleko, które najbardziej jest zbliżone do mleka kobiecego, które obfituje w cholesterol bez utleniających się tłuszczów roślinnych. I to nie jest reklama. Tłuszcze są dla niemowląt i małych dzieci związkami odżywczymi niezbędnymi do rozwoju mózgu i układu nerwowego, membran komórkowych. Są nośnikiem dla witamin rozpuszczalnych w tłuszczach i hormonów zawartych w mleku. Biorąc pod uwagę fakt, że do produkcji mleka modyfikowanego stosuje się oleje roślinne, można przypuszczać, iż ilość triacylogliceroli, trudne słowo, w próbkach tłuszczu mleka modyfikowanego powinna być większa niż w tłuszczu mleka kobiecego. Wielonienasycone kwasy tłuszczowe są wyjątkowo podatne na utlenianie. Po 12 miesiącach przechowywania badanych preparatów stwierdzono znaczny spadek zawartości właśnie tych kwasów. Zawartość długołańcuchowych EPA i DHA kwasów tłuszczowych podczas przechowywania w większości preparatów zmalała do ilości śladowych. Nie stwierdzono natomiast żadnych zawartości kwasów tłuszczowych nasyconych zmian jednonienasyconych, co potwierdza ich wysoką stabilność oksydacyjną, czyli te roślinne bardzo szybko się utleniają niż te zwierzęce, zwierzęce praktycznie wcale. Spadek zawartości wielonienasyconych kwasów tłuszczowych podczas 12 miesięcy przechowywania preparatów do żywienia niemowląt, czyli w tych oryginalnych, hermetycznie zamkniętych opakowaniach, wskazuje na nieskuteczną osłonę antyoksydacyjną. Mleko zastępcze preparaty zakupione w końcowym okresie przydatności do spożycia nie pokrywają zapotrzebowania niemowlęcia na wielonienasycone kwasy tłuszczowe. Wniosek nasuwa się taki, że bezpieczniej byłoby podawać mleko modyfikowane, które od produkcji jest krótko na półkach w sklepie. Ale kto to wie? A niestety może leżeć nawet 2 lata i wtedy dziecko otrzymuje niebezpieczne utlenione tłuszcze i nie jest odpowiednio żywione w najbardziej krytycznym dla rozwoju okresie. Teraz pytanie, ile brzuszkowych problemów i różnych chorób może pochodzić właśnie z tych preparatów, które były podawane na przykład po roku od produkcji. Bardzo często jest tak, że skok rozwojowy, skok rozwojowy, wszystko jest zwalane na skok rozwojowy, a bardzo wiele dzieci jest karmionych mlekiem modyfikowanym, ponieważ z różnych przyczyn. Rozumiem, kiedy właśnie nie można, kiedy mama jest wycieńczona karmieniem piersią, naprawdę się tak zdarza i to są dramatyczne sytuacje, Więc gorszy ten stres z tym karmieniem niż to, że dziecko dostanie tą mieszankę, ale jednak musimy świadomie wybierać, jaką tą mieszankę dziecko powinno dostać. W związku z intensywnym rozwojem tkanek i narządów, karmienie małego dziecka wpływa na trwałą modyfikację procesów metabolicznych. Dlatego obecne w diecie najmłodszych fosfolipidy, cholesterol, nienasycone kwasy tłuszczowe N3 wspomagają rozwój mózgu, siatkówki oka oraz, co bardzo ważne teraz, potencjał intelektualny dziecka. Również wpływają korzystnie na gospodarkę lipidową w wieku dorosłym i podatność właśnie dorosłego na różne schorzenia. Czyli to jest taki fundament naszego późniejszego zdrowia psychofizycznego. Większość dostępnych w ofercie handlowej preparatów w ogóle nie zawiera cholesterolu i fosfolipidów. Nieliczne zawierają je w ilościach śladowych. Długotrwałe niedobory cholesterolu i fosfolipidów ograniczają proces formowania mózgu i układu nerwowego, który zaczyna się w życiu płodowym i trwa do 18 miesiąca życia, taki krytyczny rozwój. Później ta plastyczność mózgu trwa do końca naszego życia, jednak te pierwsze 18 miesięcy życia musi być cholesterol i fosfolipidy. Jako niezbędny do budowy i funkcjonowania cholesterol obecny jest w każdej komórce, a największą jego ilość zawiera mózg. Dlatego rozwój mózgu i siatkówki oka u płodu oraz noworodka wymaga dużych ilości cholesterolu. Jego niedobory hamują formowanie się synaps w neuronach, co ogranicza zdolność do nauki i zapamiętywania. Dzieci pozbawione we wczesnym dzieciństwie wystarczającej ilości cholesterolu mają upośledzone funkcjonowanie mózgu, słaby wzrok, a nawet skłonność do agresji. Niedobory cholesterolu i fosfolipidów zakłócają powstawanie otoczki mielinowej. To stanowi ewidentne zagrożenie dla funkcjonowania mózgu, zwiększające ryzyko autyzmu i stwardnienia rozsianego. Dodam odnośnie autyzmu, że dzieci autystyczne, osoby autystyczne mają inną florę bakteryjną do dzieci osób neurotypowych. A nie ma tylu składników, tylu probiotycznych składników w mleku modyfikowanym, jak w mleku kobiecym. Dlatego ta zmiana flory bakteryjnej jest u dzieci karmionych mieszanką. Nie bez powodu mleko kobiece zawiera znaczne ilości cholesterolu, fosfolipidów, wielonienasyconych kwasów tłuszczowych. Warto być świadomym faktu, że prawidłowe żywienie noworodków i małych dzieci programuje metabolizm człowieka na całe życie. Wpływa na mniejszą podatność na różne schorzenia metaboliczne. Jest inwestycją w zdrowie kolejnych pokoleń. No i teraz czas na mleko zastępcze, które polecam. Nic, które poleca, no ja też, bo już się zapoznałam z jego składem i mnie oczarowało. Nic z tego nie mam, to nie jest reklama. Tak samo właśnie to mleko poleca profesor doktor habilitowana Grażyna Cichosz. I to jest mleko Smilk Max. Dostaniecie to w internecie i wystarczy, że przeczytacie skład.
Bez żadnych olejów roślinnych, bez syropu glukozowo-fruktozowego. Naprawdę wiele preparatów mlekozastępczych jest syfiastych na rynku polskim i właśnie co najgorsze, że z tym olejem roślinnym, który przy przechowywaniu się utlenia. Po prostu zobaczysz, jak dużo, jak bardzo się różnią te mleka i jako rodzic podejmij najwłaściwszą decyzję dla swojego dziecka jako fundament i programowanie jego zdrowia na późniejsze lata. Pamiętaj, mózg jest tłusty i człowiek, szczególnie we wczesnym okresie rozwoju, powinien jeść dużo tłuszczu, głównie tego odzwierzęcego. Polecam obejrzeć właśnie wywiad z profesor doktor habilitowaną Grażyną Cichosz na kanale YouTube Mateusza Ostręgi, gdzie dowiesz się dużo więcej. Zachęcam do tego, żeby być świadomym rodzicem, żeby czytać etykiety, żeby poznawać produkty, które dzieci jedzą, a jednak do pierwszego roku życia, jeśli dziecko nie jest karmione piersią, to to mleko modyfikowane warunkuje jego rozwój psychofizyczny. To by było na tyle. Dajcie znać w komentarzu, czy filmik był pomocny. Zachęcam jeszcze raz do obejrzenia tego wywiadu. Zalinkuję Wam w opisie filmu. Oprócz tego zapraszam do pobrania niezbędnika rozszerzania diety bezpłatnego. Też będziecie mieć link w opisie. Jeśli macie ochotę mi podziękować, to zapraszam do wspierania mojego kanału na Patronite, gdzie plan jest taki, że chciałabym rozwijać ten kanał po prostu o lepszy program do montowania i tak dalej, ale również do wydania mojej książki, która się pisze długo, ale się pisze, więc taki jest plan właśnie z tego Patronite'a. Będę bardzo wdzięczna. Życzę wszystkiego dobrego. Dzięki. Cześć.